Edyta Górniak w żałobie, nigdy go nie zapomnę. Razem stworzyli legendarny duet. Edyta Górniak jest w żałobie. Piosenkarka przekazała smutne informacje za pośrednictwem mediów społecznościowych. To dla niej ogromna strata. Edyta Górniak o śmierci. Niegdyś zachwyciła całą Europę swoim niezwykłym głosem, zdobywając serca milionów widzów i jurorów podczas konkursu piosenki Eurowizji. Edyta Górniak, bo o niej mowa, zajęła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku drugie miejsce w tym prestiżowym wydarzeniu, co dla wielu było zwiastunem spektakularnej, międzynarodowej kariery. Jej talent wokalny porównywano do największych gwiazd światowej sceny, a sama Górniak uważana była za jedną z najzdolniejszych polskich artystek ostatnich dekad. Jednak w ostatnich latach jej nazwisko coraz rzadziej pojawia się w kontekście muzyki, a coraz częściej towarzyszy mu aura kontrowersji i sensacyjnych wypowiedzi. Zamiast nowych albumów i tras koncertowych, opinia publiczna śledzi kolejne wywiady i wystąpienia, w których piosenkarka dzieli się swoimi nietypowymi poglądami na temat świata, duchowości i istot pozaziemskich. Artystka mówiła już między innymi, że jej dusza żyje od czterech tysięcy lat, przepowiadała upadek kościoła, przestrzegała przed Halloween, a także opowiadała o istnieniu reptilian i biorobotów chodzących po ziemi. Niedawno Edyta Górniak znów zaskoczyła swoich słuchaczy. W rozmowie z Bogdanem Rymanowskim artystka podjęła temat śmierci, prezentując przy tym swój niecodzienny i, jak sama podkreśla, oparty na osobistych doświadczeniach światopogląd. Piosenkarka przyznała, że nie odczuwa lęku przed śmiercią. W jej oczach nie jest ona końcem, lecz jedynie przejściem w inną formę istnienia. Co ciekawe, jedyną rzeczą, która rzeczywiście budzi w niej niepokój w kontekście własnego odejścia, są porządki. Górniak nie szczędziła również krytyki pod adresem instytucji religijnych, sugerując, że to właśnie one są odpowiedzialne za budowanie w ludziach strachu przed śmiercią. W rozmowie odniosła się również do koncepcji duszy, która w jej rozumieniu nie podlega śmierci, lecz stanowi formę boskiej energii.
Dla jednych Edyta Górniak pozostaje symbolem duchowej przebudowy i odważnego myślenia poza schematami. Dla innych – ikoną kontrowersji. Jedno jednak pozostaje pewne, jej głos, zarówno ten dosłowny, jak i metaforyczny, wciąż potrafi wywołać emocje. Podobnie jak teledyski, które oddają ducha tekstów jej piosenek. Dziś wokalistka przekazała, że nie żyje gwiazda jednego z jej dzieł. Edyta Górniak w żałobie. W dwa tysiące dwunastym roku ukazała się ostatnia płyta Edyty Górniak z autorskim materiałem. Album My promowały hity takie jak Teraz, Tu, Consequences czy On the Run. Ostatni z nich doczekał się pięknego teledysku, który wywołał masę emocji w branży. Na przykład Karolina Korwin-Piotrowska napisała, że martwi ją motyw konia w karierze Edyty.